Rozmowy o Polsce. Rozmowy o Polsce.
Przez najbliższe minuty rozmawiać będziemy o Polsce. Na łączach telefonicznych profesor Józef Szaniawski. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam wszystkich przyjaciół w Chicago.
To już historia, ta nowoczesna i niestety smutna zarazem. W niedzielę minie dokładnie pół roku od katastrofy smoleńskiej, katastrofy, która z całą pewnością o tej katastrofie mówić będą kolejne, kolejne pokolenia Polaków i nie tylko. Pozostają domysły, pozostają hipotezy, o tych za chwilę sobie porozmawiamy, ale są również dwa śledztwa, to jedno rosyjskie, no i to jedno z całą pewnością nieudolne polskie. Dlaczego nie Międzynarodowa Komisja, dlaczego te śledztwa i prokuratorzy obu stron w dalszym ciągu mają problemy ze współpracą?
Pan wspomniał, panie Jacku, o tym, że całe pokolenia w przyszłości będą nawiązywały w ten czy w inny sposób do tej katastrofy. Ja się z panem w pełni zgadzam. Tak jak od y, ponad sześćdziesięciu lat, od blisko siedemdziesięciu lat, y, to już cztery pokolenia nawiązują do katastrofy lotniczej nad Gibraltarem czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w której zginął y, premier rządu polskiego, prezes Rady Ministrów, a zarazem wódz naczelny generał Władysław Sikorski. I do dzisiaj ta katastrofa nie jest ani oficjalnie, ani faktycznie wyjaśniona. A przypomnę, że e, nastąpiła trzy miesiące po tym, kiedy generał Sikorski jako premier polskiego rządu wystąpił do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża w neutralnej wówczas Szwajcarii, w Genewie, aby zbadał okoliczności zbrodni dokonanej w Katyniu na polskich bezbronnych jeńcach wojennych, na polskich oficerach, których w, do, w, tak, w tak zwanych dołach śmierci znaleźli Niemcy i ogłosili światu, że to byli, zrobili Rosjanie. I Rosjanie y, byli oburzeni tym, że Polacy się zwrócili do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, do Międzynarodowej Komisji Neutralnej i zerwali wtedy stosunki dyplomatyczne z Polską. Oczywiście mieli do tego bardzo wygodny pretekst. Dlaczego w tej chwili nie ma międzynarodowej katastrofy, e, Międzynarodowej e, Komisji w sprawie katastrofy, która była bezprecedensowa nie tylko w dziejach Polski, Europy, ale nawet świata? No to odpowiedź jest ta sama. Broń Boże, żeby się nie obrazili e, Władimir Putin, Dmitrij Miedwiediew, e, Siergiej Ławrow i Siergiej Iwanow i im podobni e, byli e, wysocy funkcjonariusze K G B w Moskwie.
To taką małą dygresję sobie pozwolę, bo kiedy już mówimy o tym, co zdarzyło się w Katyniu, w Charkowie, we wszystkich miejscach, gdzie pomordowani zostali w bestialski sposób polscy oficerowie, no i nie tylko, bo to nie tylko przecież żołnierze byli, to byli również policjanci, to byli To byli również przedstawiciele zawodów nie bezpośrednio z wojskiem związanych. To ostatnio w, w prasie rosyjskiej właściwie ukazała się książka nakładem kilku tysięcy egzemplarzy w Rosji, która no, pisana przez historyków, przez pana rosyjskich odpowiedników, kolegów, pisze w dalszym ciągu o tym, że to jednak nie Rosjanie, że to Niemcy. I tutaj potwierdzane są te hipotezy, czyli po tak wielu latach sprawa katyńska znowu powraca.
Sprawa katyńska jest ciągle otwarta. Tak zwana sprawa katyńska, bo to nie jest sprawa katyńska, tylko to jest sprawa wymordowania około siedemdziesięciu kilku tysięcy bezbronnych polskich jeńców. Jak pan słusznie powiedział, nie byli to wyłącznie generałowie, oficerowie Wojska Polskiego. Przypomnę, po siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do niewoli sowieckiej e, dostało się ponad ćwierć miliona polskich jeńców wojennych, a do tego doszli jeszcze tak, e, kilkanaście tysięcy oficer, żołnierzy, oficerów Straży Granicznej, tak zwanego K O P u, e, kilkanaście tysięcy leśników, urzędnicy państwowi, urzędnicy bankowi, liczni księża, nauczyciele i z nich Rosjanie wyselekcjonowali siedemdziesiąt kilka tysięcy, z których cztery i pół tysiąca rozstrzelili w Katyniu, a innych w Miednoje, w Charkowie, w Kuropatach i w Bykowni, ale my wcale nie jest tak, jak pan powiedział, że znamy wszystkie miejsca zbrodni, wręcz odwrotnie, nie znamy nawet połowy i to, że oni nie chcą nam udostępnić Polakom, polskim historykom, archiwistom archiwów sowieckich, do których mamy prawo w dodatku, zgodnie z prawem międzynarodowym, to najlepiej świadczy, że chcą ukryć faktyczną skalę zbrodni i miejsce zbrodni. Oni się przyznali tylko do tego, co Polacy i tak, i tak wiedzieli, właśnie do Katynia, Charkowa i do Miednej.
Trudno mówić o zbrodni, trudno mówić o zamachu, chociaż różne są y, hipotezy. Na pewno można mówić o tym, że y, działania prokuratury polskiej są po prostu nieskuteczne. W, w dalszym ciągu y, przecież nie ma dostępu do większości, y, większości dokumentów, które, y, które posiada prokuratura rosyjska, y, która prowadzi to y, śledztwo. No i tu w taki dość bezczelny sposób Rosjanie po prostu odmawiają przekazania najważniejszych dowodów.
Panie redaktorze, a ja mogę panu zadać pytanie?
Słucham.
A dlaczego pan powiedział, trudno mówić o zamachu? Cytuję, tak pan powiedział przed chwilą.
Mhm.
Dlaczego pan, podobnie jak polska prokuratura, polscy politycy z premierem Tuskiem na czele, wykluczacie możliwość dokonania zamachu?
To nie jest wykluczenie, to, to nie jest, to nie jest wykluczenie, to jest, to jest no jak gdyby niedowierzanie, że tak okrutna zbrodnia mogła mieć miejsce w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy wszystko jest rejestrowane, kiedy są przecież dokumenty, zapisy czarnych skrzynek, no i prędzej czy później no, można to wszystko gdzieś otworzyć, odtworzyć i sprawdzić.
Pols, mimo że mija pół roku od katastrofy, my tę audycję przecież też mamy właśnie z tej okazji, to Polska nie otrzymała dostępu do czarnych skrzynek.
My ich nadal nie mamy i polscy prokuratorzy ich nie mieli w ręku. Co więcej, Rosjanie nie chcą zwrócić wraku samolotu, który jest własnością Rzeczypospolitej Polskiej. Nadal nie są oddane laptopy, e, około dwudziestu laptopów, między innymi e, dwa laptopy prezydenta, laptop szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego ministra Szczygły, laptop generała Franciszka Gągora, szefa Sztabu Generalnego, w którym były najważniejsze połączenia z kwaterą główną NATO, a także z dowództwem wojsk amerykańskich, laptop prezesa Narodowego Banku Polskiego, e, prezesa Skrzypka, gdzie były tajemnice finansowe Polski i już nie mówię o mniej ważnych ludziach, którzy zginęli. E, Rosjanie nie chcą oddać także broni e, krótkiej e, polskich oficerów Biura Ochrony Rządu, którzy byli na pokładzie samolotu. To jak można mieć do tych ludzi jakiekolwiek zaufanie? Ja chciałem powiedzieć tak. Ja nie mówię, że premier Władimir Putin kazał dokonać zamachu. Ja nie mówię, że premier Putin był mordercą. Ja tego nie powiedziałem, tylko byłbym bardzo ostrożny w formułowaniu wszelkich wniosków, także z góry wykluczania zamachu. Chciałem przypomnieć, że nawet jeżeli Putin nie jest mordercą, to przez dwadzieścia kilka lat, przez prawie trzydzieści lat należał do organizacji morderczej. Być może jest mordercą, ale ja nie mam pewności na ten temat. Natomiast z całą pewnością przeszedł wszystkie szczeble, od, poczynając od momentu, kiedy jako osiemnastoletni chłopak wstąpił do K G B, która była organizacją morderczą, bo przecież ta instytucja, która się kiedyś nazywała N K W D, właśnie wymordowała tysiące Polaków, nie tylko polskich oficerów, e, i na Syberii, i w Kazachstanie, i na Łubiance, i do dzisiaj nie chcą się do tego przyznać. Byłbym bardzo ostrożny z tym wszystkim i powiem panu, że y, dzisiaj, w pół roku po katastrofie, znaków zapytania jest dużo więcej niż dziesiątego kwietnia pół roku temu.
No właśnie, w, w Stanach Zjednoczonych przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że no, osoba jest niewinna do czasu, kiedy ta wina nie zostanie mu udowodniona. Tymczasem polskich pilotów tą winą obarczyło się już bardzo dawno, bo przecież otwarcie mówiło się, że to musiała być wina pilotów, że to musi być wina pilotów, że to oni zawinili. Tych hipotez jednak jest bardzo wiele. No szkoda, że są to domysły, szkoda, że są to hipotezy, ale wśród tych wielu są takie, które no, są bardziej lub mniej wiarygodne. Które możemy wymienić jako te najbardziej zbliżone do tego, co wiemy, co mogło wydarzyć się pod Smoleńskiem?
Y, najmniej prawdopodobne, bo wykluczają to sami Rosjanie, a także strona polska, że doszło do awarii technicznej Tu sto pięćdziesiąt cztery.
To jest wykluczone. Natomiast jest cały szereg znaków zapytania. Proszę sobie przypomnieć, przez pierwsze dni, a zwłaszcza przez pierwsze kilkanaście godzin po katastrofie, jako główną przyczynę podawano mgłę. Po czym okazało się, że mgła rzeczywiście była, ale że ona była przez około piętnastu do dwudziestu pięciu minut i była zlokalizowana tylko wokół lotniska Siewiernej i wyłącznie tam, a nie w całym Smoleńsku. Jest wersja, że ta mgła została wytworzona w sposób sztuczny. Jest wersja rosyjska, którą Rosjanie cały czas podkreślają, że to był błąd polskich pilotów, co jest po prostu nieprawdopodobne, bo to byli piloci niesłychanie doświadczeni. Ale jest jeszcze jeden element. Oto być może Rosjanie mówią, że to był błąd pilotów, ale że to był błąd pilotów spowodowany złym naprowadzeniem przez wieżę kontrolną. Dzisiaj wiemy, nie wiadomo skąd właściwie, ale wiemy na pewno, że na wieży poza normalnymi kontrolerami ruchu był także wysoki oficer sowiecki Federalnej Służby Bezpieczeństwa, który był zarazem pilotem, tym nawigatorem pilotów i on co najmniej dwukrotnie łączył się z Moskwą w sprawie lądowania tego samolotu. Być może piloci mieli podane złe namiary, na przykład inną wysokość niż była w rzeczywistości. Ale to są wszystko hipotezy. Nikt na to nie chce dać odpowiedzi. Przedwczoraj rozpoczęło się grodzenie tego terenu, gdzie znajduje, gdzie była katastrofa i tam gdzie i nakrywanie wraku polskiego samolotu w pół roku po katastrofie. A przedtem i pan, i, i, i państwo w Chicago, i wszyscy oglądali w telewizji wielokrotnie, podkreślam wielokrotnie, sceny jak po tym pobojowisku gdzieś samolot rozbił, e, krążą dziesiątki, setki ludzi i zbierają jakieś fragmenty samolotu, jakieś fragmenty ubrań, jakieś elementy, e, które tam leżą.
No, co, co gorsza, znajdują na przykład szczątki ofiar. Nie tak dawno, kilka tygodni temu zakończył się dziesiąty rajd katyński. Moi bliscy przyjaciele uczestniczyli w tym rajdzie. Komandor Wiktor Węgrzyn opowiadał o tym, co znaleźli. To zostało potwierdzone, że był to fragment szczęki jednej z ofiar, więc no, dochodzi do olbrzymich zaniedbań. No, po pół roku praktycznie już niektórzy mówią, nie ma co ogradzać, bo z tych szczątków pewnie już niewiele można wyczytać. Tymczasem przygotowywana jest no, pielgrzymka na to miejsce. Oczywiście nie pierwsza, wielu Polaków, zresztą nie tylko Polaków w tym miejscu było i składa wieńce do dzisiaj. Ja na zakończenie chciałbym zapytać jeszcze o dwie rzeczy. O, o no, wolność prasy w aspekcie aresztowania, właściwie zatrzymania, nie aresztowania, zatrzymania i przesłuchania kilku polskich dziennikarzy. I od tego zacznę. To się powinno wydarzyć, czy nie?
Wie pan, jeżeli mówimy o wolności słowa, wolności mediów, no to po prostu był skandal, że zatrzymano całą grupę polskich dziennikarzy, w dodatku z bardzo różnych mediów, bo to była Telewizja Polska, to był T V N dwadzieścia cztery, to było Radio R M F.
No ale podobno nie mieli przepustek, nie mieli, że byli na terenie wojskowym, no i każdy, kto na takim terenie przebywa, no musi mieć odpowiednie zezwolenia.
Nagle okazało się, że w tym dniu, kiedy pojawili się dziennikarze z profesjonalnym sprzętem, to jest teren wojskowy. Przecież sam pan powiedział, że przedtem przez prawie pół roku mógł tam chodzić każdy, kto chciał, zbierał co chciał i tak dalej.
Każdy. Mhm.
Co więcej, ja biorę pod uwagę taką możliwość, że ponieważ tam każdy mógł wejść i zbierać co chciał z tych szczątków samolotu, to może być odwrotna sytuacja. Mógł wejść każdy i podrzucić coś nowego do tych szczątków samolotu, coś, co by zmieniło e, faktyczny przebieg wypadków. Bo przypomnę, że Rosjanie są mistrzami, jeśli idzie, to jest tradycja rosyjska, jeśli idzie tak zwane drugie albo trzecie dno, albo właśnie naprowadzenie na fałszywe tropy. Natomiast tych dziennikarzy, moim zdaniem, to jest skandal międzynarodowy i Rosjanie tylko testowali, jaka jest odporność Polski i czy ktoś polskich dziennikarzy z innych krajów w tej sytuacji poprze. No nie poparł nikt.
To nie jest kwestia krzyża, to nawet nie jest kwestia pomnika jednego czy, czy wielu. To jest kwestia tego, w jaki sposób następne pokolenia pamiętać będą o ofiarach tej katastrofy. Jak taką katastrofę, jak takie wydarzenie powinniśmy upamiętniać? Pan z perspektywy historyka na pewno ma wyrobione na ten temat zdanie.
Ja powtórzę jeszcze raz to, co powiedzieliśmy na początku naszej rozmowy. To była katastrofa bez precedensu, bo zginął prezydent i cała elita Rzeczpospolitej, całe dowództwo Wojska Polskiego, szef Sztabu Generalnego, prezes Narodowego Banku Polskiego, rzecznik praw obywatelskich, prezes Komitetu Olimpijskiego, wicemarszałkowie Sejmu i Senatu, no wszyscy. Jak to upamiętnić? Trudno powiedzieć, bo jeszcze takiego upamiętnienia nie było. Są pomniki generała Władysława Sikorskiego albo prezydenta Narutowicza, ale to byli pojedynczy, pojedynczy przywódcy Polski. Tutaj zginęła jedna trzecia polskiej elity. Myślę, że oni zostaną upamiętnieni, uczczeni, bo to tego wymaga e, historia, a z drugiej strony no, to, co nazywamy polską pamięcią i tożsamością. E, wie pan, e, nie wiem, czy pan pamięta, w liceum była taka lektura Juliusz Słowacki, Kordian, jeden z najwspanialszych utworów literatury polskiej. I Juliusz Słowacki w Kordianie najbardziej zwięźle i moim zdaniem najtrafniej opisał, czym dla Polaków jest Rosja. I to jest niestety ponadczasowe. Pozwoli pan, że przeczytam fragment. Zapytaj mewy lecącej z Sybiru, ilu w kopalniach jęczy, a ilu wyrżnięto, a ilu przedzierżgnięto w zdrajców i skalano, a wszystkich nas łańcuchem z trupem powiązano, bo ta ziemia jest trupem.
Tak pisał Juliusz Słowacki sto osiemdziesiąt lat temu po powstaniu listowym, listopadowym o Rosji. Ta ziemia jest trupem i niestety dla Polaków zie, ziemia rosyjska jest trupem, a po tej katastrofie jeszcze bardziej niż kiedykolwiek. Wie pan, pan pyta, jak upamiętnić tych wspaniałych Polaków z prezydentem na czele, a jak są upamiętnione, jak są upamiętnieni ci, którzy nie tylko nie mają pomników, ale nie mają grobów, bo nie wiadomo, gdzie oni leżą. Generał Leopold Okulicki, gdzieś zamordowany w Moskwie, ostatni komendant główny Armii Krajowej. Bohaterowie powstania styczniowego, powstania listopadowego na Syberii w ciągu ostatnich dwustu pięćdziesięciu lat zmarło trzy miliony Polaków. Większość z nich, ogromna większość z nich, to nie ma nawet grobu. Taka jest prawda historyczna.
Dziś o historii w rozmowach o Polsce rozmawiałem jak zawsze w środę z profesorem Józefem Szaniawskim. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia za tydzień.